Witam was, tutaj z tej strony wasz Case. Dzisiaj troszeczkę tak nietypowy odcinek będzie, z powodu pierwszego, że nagrywam Camtasia Studio, bo po prostu mi się tak chce, a po drugie, to jest taka jakby odpowiedź wideo dla większości graczy, którzy zadawali mi te pytania. Ja im odpowiadałem oczywiście, ale ile to można raz odpowiadać? Oczywiście mówię to o graczach i ogólnie widzach mniejszych lub mniej doświadczonych w Minecrafta. A więc pytanie brzmi następująco. Jakim dla ciebie, albo co ty preferujesz, jaką żywność? Inaczej, jak najszybciej zdobyć jedzenie, albo jaką ty preferujesz, jakie ty preferujesz jedzenie, albo jakie zdobywasz. Prawdę mówiąc, to i to, inaczej polowanie i hodowanie, ale jednakże góruje u mnie, po chlebkach widać, farmerstwo. Inaczej tak, to jest moja taka jakby w miarę skromna farma zboża, z której utrzymuję, prawdę mówiąc, się bardzo dobrze i wychodzę jeszcze na tym z wielkim plusem. Nie wiem, czy jeszcze wszystko dojrzało, ale dobra, nieważne. Pokażę wam w ogóle, jak to wygląda. Moim najlepszym sposobem na jedzenie jest zrobienie sobie pierw automatycznej farmy zboża i potem po prostu czekać na papu, no bo za każdy zbiór macie dużo jedzenia. Tak, może wytłumaczę pierw działanie tego. To może z góry. Będzie lepiej. Nie będziecie jakoś tak ciaśniej na to patrzeć. Tak, to jest moje pola. Są przecięte jakby takimi sandstone'owymi płytkami z powodu, że pod każdą płytką jest zgromadzona woda, żeby nażyźniać pola. Tak, wiem, że jest dużo walenia z zbożem, że trzeba je ciągle łorać pole. Raczej nie, nie trzeba teraz. Ale ogólnie trzeba ciągle sadzić te nasionka. Prawdę mówiąc, jakbyście zrobili takie coś, takie w miarę takiej wielkości, taką automatyczną farmę, to później same sadzenie daje wam satysfakcję z tego, że będziecie mieli dużo jedzenia. No i po prostu nie ma co, ja już prawdę mówiąc lubię <laughs> sadzić to, bo po prostu ja wiem, że będę miał kupę jedzenia z tego, że ja to posadzę, to jest moje i no kurczę, taka radość, wiecie, człowieka ogarnia.
A więc do rzeczy. Mechanizmu wam nie będę pokazywał, to każdy zna taki mechanizm już pewnie. Tylko wytłumaczę wam tutaj, bo to jest troszeczkę takie coś z mojej... Nie, no tam, co to jest? Po prostu zbiór do jednego miejsca. My sobie tu wchodzimy, tu wszędzie są drabinki, żeby sobie później łatwo wyjść. No i już. Koniec. Tutaj sobie spada wszystko jedzonko. Oczywiście wszystko, cały mechanizm jest schowany pod tym, a dokładniej jest skoncentrowany w jednym miejscu, czyli tutaj. Inaczej zwykłe tłoki, pistony, jak to woli, są ciągle włączone, dzięki czemu piasek jest na górze. Nie miałem wtedy jeszcze slime balli, kiedy to robiłem, a więc musiałem sobie radzić z sandem. Może kiedyś się wymienię, nie wiem. Póki co jest dobrze. A więc tak, od razu wybaczcie mi za lagi, bo przy nagrywaniu mam takie lagi, zwłaszcza z większą ilością itemów, a więc otwieram, już widać, że są lekkie lagi, idę w miejsce, gdzie będzie spływał cały drób i zaraz, o Jezu, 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 Jezu! Nie, nie doszłem! Nie! Wpytę. Jasia. Tak. To jest właśnie wielką wadą za dużych mechanizmów u mnie. Z powodu, że mam słabego kompa, po prostu mój komp nie wytrzymuje takiego nadmiaru, o. Tak, nie wytrzymuje takiego nadmiaru ilości itemów w Minecrafcie, więc po prostu wymięka mi karta graficzna. Ale ogólnie postaram się tą dźwignię kiedyś przemieścić oczywiście przed same wejście, dzięki czemu nie będę miał takich lagów. Bo po prostu sobie przełączę dźwignię, będąc w tym miejscu. Se kliknę tutaj dźwignię i se stoję w miejscu i mi itemy wpływają. Tylko kiedy chodzę, to mi się laguje. Ale ja się nie dziwię z powodu takiej ilości itemów na taką małą przestrzeń. No i już dopływają resztki, a więc... Dobrze. No to są ogólne zbiory moje, z których żyję. I po prostu z tego, prawdę mówiąc, chyba już do końca życia będę się utrzymywał w Minecrafcie. Bo raczej z tej farmy. Może jeszcze z melonów i takich tam, ale głównie z tego. Nie będę tego powiększał, bo nie mam po co. Sami widzicie, że zbiory są wystarczające. No, a ja to posadzę. <laughs> A więc mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam, na czym polega to moje żywienie.
A więc subskrybujcie, dawajcie okejki i do ulubionych. No i mam nadzieję, że już te komentarze się nie powtórzą. Yo!